Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, The Wailing of the Forest, czyli płacz lasu. Nie wiem, czy jestem, widzowie, gotowy na horrorek, ale zacznijmy. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Kostaryka, tysiąc osiemset dwudziesty szósty, okej. Siema, to jestem ja. Możemy coś przeczytać. Czytamy, że potrafimy się ruszać w U S A D. Dobrze. Dobrze, wszystko mrowi. Już mi się to nie podoba. Jak byłem mały, bardzo bałem się mrowiącego ekranu. Wszystko za sprawką The Ring. Wciąż słyszę jej płacz podczas cichych nocy. Ktoś tu jest. Siema, ziomeczku. Hej ty, hej ja, siema, to ja. To ty? E, co tutaj robisz, dzieciaku? Zgubiłeś się czy coś? E, właśnie wracam do domu. Okej, czyli jesteśmy jakimś dzieciakiem. Żyjesz po drugiej stronie rzeki? Masz pecha. No, generalnie droga jest zablokowana. No i co mam w tym momencie zrobić? Mysiu pysiu? Posłuchaj, muszę zająć się paroma rzeczami, ale to nie potrwa długo. Zaczekaj na mnie w moim domu i wysusz się. Kiedy wrócę, pokażę ci alternatywną drogę. Ja bym powiedział nie. Ja bym powiedział nie, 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 nie. Dobrze, dzieciaku, e, ja już w tym momencie idę. Po prostu nie przechodź przez most, okej? To nie jest bezpieczne. No i nie wiem, komu ufać, widzowie. Czy mam przejść przez most? Ale to nie wygląda, jakby było zablokowane. No nie mogę, faktycznie. No dobra, w takim wypadku wejdźmy sobie tutaj do chaty tego ziomeczka. Nie podoba mi się to. Nie patrz zbyt długo, nie zgub się. Nie odwracaj się do niej plecami. Okej, nie będę. Dobrze, co mam dalej zrobić? Świeczki świecą. O, o kurwo, o kurwo, o kur... Co, co, co? Słyszeliście to? Ja słyszałem. A, dobra, drewno spadło. To chyba mam iść. Dobra, o Boże. O, się wystraszyłem, widzowie. E, to zaczęło się tutaj i musi się tutaj zakończyć. Ale co? Co się zaczęło? Co się skończyło? Co ja zrobiłem? Ja tylko chcę wrócić do domu, do mamy. Słyszycie to? Bo ja słyszę. Ktoś wyje. Ktoś, ktoś płacze. Słyszę to coraz głośniej. Zesram się, widzowie. Ja nie chcę już w to grać. Ona wyje. Siema. Cześć. Nie krzywdź mnie, jestem... Moje dziecko? Nie, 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 ja nie jestem twoje dziecko, ja wracam do domu. Przepraszam. Przepraszam, ja... Czy jesteś moim dzieckiem? Nie jestem, nie jestem, nie jestem. Ja tylko wracam do domu. Gdzie jest moje dziecko? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie, nie zbliżaj się.
Ty wyglądasz jak, jak on. Nie wyglądam, nie? Y, pomyliło ci się coś. Y, podejdź do mnie, chodź tu do mnie, moje dziecko. O, nie zbliżaj się do mnie. O ty kurwo! O ty kurwo! Mam się do niej nie odwracać plecami. I co? Czy ja już przegrałem? Co ty to... Nie jestem... Nie, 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 ja nie jestem twoim... It's not the end, to jeszcze nie jest koniec? I co teraz się wydarzyło? Ej, ale ja tutaj już byłem. Bo to znowu ten ziomek. Cofnąłem się w czasie? Hej, zatrzymaj się tam! Siema. Co ty tutaj do cholery robisz sam, dzieciaku? Czy twoi rodzice cię niczego nie nauczyli? To miejsce jest przeklęte. Ja wiem, ja wiem, bo cofnąłem się w czasie. E, chodź tu. Co? Znowu dziwne dźwięki słyszę. Ter... Co? Co ty? Ty nie jesteś moją mamkę i ja chcę wrócić do mojej mamkę. Zostaw mnie, ja chcę do mojej mamy. <laughs> Ja chcę do mamkę. Okej, nie patrz na nią zbyt długo, nie zbliżaj się i mam się do niej nie odwracać. Dobra, z powrotem widzowie. To się zniszczyło. Czyli jesteśmy w jakiejś pętli czasowej. E, to się zaczęło tutaj i to musi się skończyć tutaj. I co, mam znowu tam iść? Ale ona znowu tam pewnie będzie. Będzie wyć? Znowu wyje. Słyszę jak wyje. Proszę. And the sorrow. Dobra, ale ja, ja, ja nie chcę. Ja chcę do mamki. Ty nie jesteś moja mamkę. Ty nie jesteś moja mamkę. Siema, ty nie jesteś mamkę. Ja pamiętam cię. Nie jestem twoim dzieciakiem. Gdzie jest mój dzieciak? Y, odpowiem to. Tam, tam jest. Ty, czy jesteś pewien? Tak, tak, tak. Tam jest. Nie ma go tu. Okej. Nie pójdziesz do mnie? Ufam ci. Poszła sobie. Poszła sobie. W piździecce poszła. Nie ma go tu! O ty kurwo! Przepraszam, przepraszam! Nie chciałem, nie chciałem skłamać, nie chciałem. Nie chciałem, przepraszam. To nie jest koniec? I co teraz mam zrobić? I ziomek jest martwy. Ziomek nie żyje. On jest martwy. No to przypał, czyli był dobry. Czyli już mnie nie ostrzeże przed tym, że ta chora zwyrolka chce mi zrobić krzywdę, ale ja nie jestem jej dzieciakiem. Dobra, tutaj jest to samo. <gasps> O, w dupę, widzieliście? Tu była, była, była tu. Była tu. Była tu. Zesram się, już się spociłem. Proszę mnie nie krzywdzić. Ja idę przed siebie, nie patrząc za siebie. Proszę nie mnie nie krzywdzić. Już idę, już idę.
Dzień dobry, dzień dobry. Proszę nie wyć. Dobra, co tutaj? Trapped forever. No, zostałem uwięziony tutaj w jakimś dziwnym, w jakiejś dziwnej pętli czasu. Dzień dobry. Siema. Co tam? Wróciłeś? Nic nie będę mówił. Czy jesteś moim dzieciakiem? Nie jestem. No i co? Gdzie jest mój dzieciak? Eee, pff, tam, tam jest. Czy jesteś pewien? Nie jestem. Nie jestem pewien. Nie kłam mnie. No, przepraszam, ale ja już nie wiem. Teraz chodź do mnie. Proszę nie. Dobra, to ja się od, do niej odwrócę. I co się stanie, jak się do niej odwrócę? Dlaczego mnie opuszczasz? Chodź tu do mnie. Jednak nie mogłem jej opuścić, widzowie. Śmierć. Znowu umarłem. I trzecia świeczka dla mnie tutaj postawiona została. Ja chyba już dawno umarłem, widzowie. Jestem w tej pętli czasu. I się chyba już z niej nigdy nie wydostanę. Dobra, ziomeczek dalej jest martwy. E, chodźmy z powrotem do tej chatki w takim wypadku. Pycy, pycy, pycy. Co tutaj? Tutaj jest dalej to samo napisane. Znowu to się zniszczyło. Tu jest teraz świeczka, której chyba wcześniej nie było. Nie wiem. Słyszę dźwięk fal, ale nie słyszę płaczu. Jednak słyszę płacz. Znowu zaczęła wyć. No proszę nie płakać! No pomogę ci znaleźć dzieciaka, tylko daj mi spokój, dobra? No, wypuść mnie stąd. Siema. Nie jestem twoim dzieciakiem. Już nie wiem, co ci mówić. Czy możesz być moim dzieciakiem? Tak, tylko daj mi spokój. Jestem twoim dzieciokiem. Tak, dziękuję. Dobra, i zostałem twoim dzieciokiem. Zrobię to tak wiele razy, jak będzie konieczność. Ale co, co zrobisz? No jestem twoim dzieciokiem. Co się stało? Gra się popsuła? Nie? Nie wiem, co się w tym momencie wydarzyło, ale no, no przecież zostałem twoim dzieciokiem. Dobra, mamy czwartą świeczkę. Ja nie wiem, czy ja teraz robię coś nie tak, czy... Czy tak powinno być? Ale idę. Siema, przy pana. Pan, pan już martwy jest od dwóch pętli. Dobra, tutaj, tutaj to samo. Znowu... O ty kurwo!
Tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem, widzowie. Dobra, znowu się spociłem. Bardziej. Przy pani... O! Pan żyje! Siema, przepana! Co? A no, ty, co ty do mnie mówisz, przepana? Przepana? At dawn I work the field at noon. Dobra, przepana, co, co pan chce? Midnight. Dobra, zrobiła się ciemność. Niedobrze. Um, czy w takim wypadku mam na pewno tam iść? Chyba tak. Chyba mam tam iść. Przypominam... Kurwa, coś mi jęczy do ucha. Yy, a ja chciałem tylko wrócić do domu. Nic więcej. O, mamy jakiś znak. Don't give in. Siema. Dlaczego tak nalegasz i, i mnie odrzucasz? Chcę wrócić do domku. Chcę do domu, do prawdziwej mamkę. E, ten las może być twoim nowym domem, ale moja rodzina. Ja chcę do rodziny, mysiu pysiu. No. Mogę wrócić? Zapomnij o nich. Oni tylko cię zdradzą. Ale ja ich kocham. Proszę mnie wypuścić, przy pani. Mogłeś zostać przy moim boku. Nie, bo ja chcę do prawdziwej mamki. I w końcu bylibyśmy szczęśliwi, moje dziecię. Ale ja nie jestem twoim dzieciem. No nie wkurzaj się, nie jestem. Pomyliłaś mnie, ty chora z wyrolko. To jest twoja ostatnia szansa. No i co ja mam zrobić? Też, też otwieram rączki. No przytulmy się i, i do widzenia. Chodź do mnie, moje dziecię. Nie chcę. Nie chcę. O, mogę odejść. Idę sobie. Idę sobie. Chodź do mnie, proszę. Nie przyjdę. Nie, obrażam się. Proszę mnie zostawić. Nie chcę. Nie przyjdę. Nie. Co, co cisza? Ja nigdzie nie idę. Nie idę nigdzie. Nie. Ja chcę do mojej mamy. O, opuściła ręce. Więc podjąłeś swój wybór. Tak. Proszę mnie wypuścić. Ranisz mnie, moje dziecię. Jestem, jestem uwolniony, widzowie. Tak? Nie? Return to... Okej, muszę wrócić tam, gdzie to wszystko się zaczęło. To wracam. Czy pan teraz będzie żył? Czy nie? Zaraz zobaczymy. E, nawet śmierć nie jest ucieczką. Dobra, zaraz zobaczymy, czy ten pan będzie żył, widzowie. Tu nikogo nie ma. Tylko ja nie lubię, jak coś wyskakuje. Mam nadzieję, że już nic nie wyskoczy. Po prostu chciałem twojej, twojego towarzystwa. No i znowu wróciła. Tak samotnie. No, przepraszam, mogę cię odwiedzać. Obiecuję, że odwiedzę cię, obiecuję. Tylko teraz chcę iść do mamki.
Po tym biegłem, biegłem, aż nie mogłem znieść tego bólu w moich stopach i piersi. Zanim się zorientowałem, byłem bardzo głęboko w lesie i się zgubiłem. Byłem sam, e, stalkowany przez ten las. To nie wiem, co to znaczy. I z bardziej przerażającą kreaturą? Jaką kreaturą? Co? Kiedy będziesz starszy, powiem ci o tym. Ale teraz robi się późno. Ojciec opowiada synowi albo córce, co mu się wydarzyło, kiedy był mały? Czy to o to chodzi? Po prostu pamiętaj, żeby nie łazić samemu po lesie. Są straszniejsze rzeczy niż e, różnego rodzaju aparycje. Są bardzo przerażające po prostu tam stwory. I koniec. I tutaj my się pysie zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Uciekliśmy, więc jest dobrze. Przeżyliśmy to. Po czterech pętlach czasowych udało się. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jeśli ten krótki filmik, horrorek wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Jeśli chcecie w przyszłości więcej jakichś dziwnych horrorków, to piszcie w komentarzach jakie i dawajcie znać, że chcecie. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa!